Okej, jesteśmy z powrotem. Dobra.
Tym razem już na poważnie.
Tak. E, dobra, ja...
Chyba.
Nikogo nie ma. Ja tutaj wyłączę światło. Będę wyłączać. Wow, a to jest ten film. A ty podejdziesz do siatki.
Ale...
Dobra, gotowy?
Czekaj, tam na, gó- tam na górze jest jakiś ziomek.
Dobra, przejdziemy koło niego. Gotowy?
No.
Trzy, dwa, jeden. Jazda. Połowa.
Dobra, jestem, czekaj. To...
Ćwiartka. Jedna ósma. Koniec. Dobra, a teraz nie. A jak ja przejdę?
Zaraz, przejdę na drugą stronę. Już przechodzę, czekaj, czekaj. Już wyciągam pistoleta. Złaź. No, dobra.
No, celuj, światełko.
Czekaj, jak to się wyciągało?
E.
Ja mam inaczej zawsze.
A, no tak.
A, dobra. Już. Jedziesz. Biegnij, biegnij, biegnij! Dajesz. Jeszcze musisz, jeszcze musisz. Nie weszłeś!
Cicho. Szybko, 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 zanim mnie zauważył. Zeskakuj. Jeja.
Jej, ale komando.
Jaka, jakie my w ogóle mamy misję? F jeden? Cel.
Do przodu.
Wejdźcie do bunkra. Jeden z...
No co wy nie powiecie? Bunker.
Mhm.
Dobra, ostrożnie, ja schodzę na dół.
E, może najpierw bym światło wyłączył.
E, tam ja to skleję na machę.
To ty mi wyłącz. <laughs> Nie chcę ryzykować.
Chodź, nikogo nie ma. Dajesz, dajesz, dajesz.
Ale z góry mogą nas zauważyć.
Nikt cię nie zobaczy, tu nikogo nie ma. Ręczę za to.
Tak.
Ja, jest ziomek! Uważaj, uważaj, dzida!
Spieprzamy. Rusz dupę! I'm out.
Mówiłem, że na machę skleję.
Nikogo tutaj nie ma, no chodź, chodź, ręczę za siebie. Za ciebie.
Dobra, dobra, dobra!
Dobra, wracam za chwilę. Okej, jesteśmy znowu, podejście numer trzy. Tym razem masz się mnie słuchać.
Dobrze, gotowe.
Gotowy? Kiedy mówię schodź, masz zejść. Trzy, dwa, jeden. Fuck.
Czekaj, bo tu mnie... Zrobiłem po twojemu.
Nie skończyłem odliczać. Podejście numer czwarte. Podejście numer czwarte.
Dobra, to tak...
Tym razem na tajny znak jazda schodzisz, ok?
Okej, okay, to będzie tajniackie.
Okej. Przygotuj się.
No.
Trzy, dwa, jeden, jazda.
Czekaj, bo ziomek tu jest.
Dobra, co? Nie, jednak nie cofamy.
Czekaj.
Nie, nie, cofaj, cofaj, cofaj. Jest to w, w sumie tak to...
Idzie, leź. Leź.
O, o. Dobra.
Nie wiedziałem, że wchodzi, dobra.
Pomściłem cię!
Dobra, teraz mnie uratuj.
Ale teraz się zaciął mi! LOL! Dobra, jest!
Nie dość, nie dość, że czarny to emo.
Dobra, już, już, już. Ale mu, ale mu wyjechałem z noża.
Super. Dobra.
Człowieku, dostał, dostał po gnatach. Dobra.
N- najważniejsze, że alarmu nie ma.
Kałasznikow.
Dobra, schodzę.
Będę miał niższą ocenę. Nie!
No i bardzo dobrze. Dobra, ja się kampię tutaj.
Czekaj, gdzie jest ciemno? Tam jest ciemno.
Tak.
To wezmę, wezmę ziomka.
Chodźmy tutaj. No, start jest niezwykle dobry. E, cztery, cztery, obecnie czwarte podejście, no i jedna śmierć.
Czwarte czy piąte? Nie wiem, nie wiem, nie liczę nawet, bo to, bo to jest bez sens.
Jeszcze... Teraz, nie, teraz czwarte. Bez sens, powiadasz.
Dobra, czyli tak. Okej, dobra.
Włączę może noktowizor. Chodź za mną.
Idę za tobą, idę.
Zaklepuję pierwszą apteczkę.
Masz apteczkę?
Jak będzie.
A, dobra, spoko.
To jest jakiś panel. Zacznij wspinać. Wow.
Dobra.
A, mamy tam na dół. Uważaj, tam, tam ktoś jest. No. Co ty robisz?
No.
No.
Dobra.
Nie daj się zabić. Nic nie widzę, widzę tylko rakietę i...
O, ziomek, ziomek, dobra.
Zaraz będzie piąte podejście. Mówiłem.
Dla mnie to koniec!
Eee!
Epicka śmierć?
Nara! Podejście numer pięć.
Tak, epicka śmierć!
My tego nie przejdziemy. Podejście numer pięć?
Siedem.
Nie wiem, cofamy! Uuu.
Dobrze, że tu ciemno jest.
No.
E, czekaj.
Czarnego nie zobaczę.
Czekaj, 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 czekaj.
Tutaj jest dużo miejsca, więc easy. Nie, tam jest światło, jak cię zobaczy. Dobra, uciekaj.
Teraz ja mu bubę robię.
Ja bym normalnie tam wyszedł, ale się boję. <laughs> O, o, nie, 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 nie.
Jest koło ciebie, zobacz, zaraz zobaczysz.
No jest. A, już widzę tego czarnucha. <laughs>
Ale mu bubę zrobiłem. Dobra.
Dobra, prawym.
O, zobacz, jakie fajne pysio.
Pamiętaj, żeby go nie zabić.
Okej.
No dobrze. Dobry chłopiec.
Dobra.
A, wskakujemy tutaj.
Zesz-, zeszedł, zeszedł.
Tym razem ja schodzę na dół. Nie chcę, żeby... Nie chcę, nie chcę mi się tego powtarzać. <laughs> Ja nie mam dużo czasu na nagrywanie.
Dobra. Jedź.
Okej.
Jedziesz.
Niech przejdzie. Jest tylko jedna osoba. Tak. Jest jeszcze jedna niżej, ale na nią mam wygrzebane.
To miej wygrzebane, a będzie ci dane. Yeah. Dobra.
Czekaj, bo tutaj...
Powoli, powoli. Spokojnie, powoli.
Nie mogę tutaj drzwi otworzyć? Dobra.
Powoli, bo się rozpier...
Jestem martwy.
Oj, chłopie, chłopie.
Nie za... zapomniałem o tamtym... Dobra, gin, podejście numer sześć.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Wyłączam.
Don, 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 don.
<laughs> Żal. Podejście numer sześć.
Ósme?
Nie, szóste.
Nie liczę, bo to jest bez sensu.
Dobra, ja już ogarnąłem co i jak. Mamy zejść na sam dół. No dawaj, dawaj. Tym razem się nie dam zabić. Tak łatwo. <laughs> Nie. Ej no.
To weź zacznij tą spinaczkę.
No. No to ty musisz zacząć.
Nie.
To tak. No dawaj, nie mam czasu. <laughs>
Dobra, lecisz.
No jajco. Dobra, termowizja. Obczaj, gdzie jest ten drugi koleś.
Tu ktoś leży. Bo tam na dole też jest ziomek, więc uważaj.
Wiem, właśnie dlatego... Dobra, teraz powinien być dobry moment. Szybko, póki ty przychodzisz tutaj. O, jest idealnie. Mogę skoczyć? Jak mnie zauważył? Dobra, jestem martwy. Czekaj, a może nie? O ty patrz.
Jesteś?
Przeżyłem.
Dobra.
Widzieli nas, ale nie włączyli alarmu. Jeszcze.
Jeszcze, jeszcze. Tylko teraz nie wiem, jak ja mam zejść tutaj. Powinieneś mieć jakiś...
Czekaj, ja mu...
Masz jak...
Ja mam tu jakiś panel.
No to dawaj, roztwieraj go.
Poczekaj, nie chcę tutaj umrzeć. Włącz, wyłącz.
Roztwórz.
Czekaj, co jest? Nie strzelaj, kimkolwiek jesteś. Niby coś włączyłem. On tutaj przechodzi, musisz poczekać sekundę.
Mhm.
A, tu jest jakiś inny panel, ale tu jest za jasno. Podejście numer siedem będzie. <laughs> Żal. Podejście numer siedem! Dobra, dawaj, ostatnie podejście, które nagrywamy. Jeżeli... Brawo. <laughs> Jeżeli tym razem się nie uda, ja to wytnę. Więc jeżeli to oglądacie, to znaczy, że wam zas- zaspoilowałem.
Eee!
Nie możecie mnie hejtić, nie widzę drugiego kolesia, dlatego...
O M G W T F B B Q, coś ciebie za jest w ogóle, jak możesz wycinać?
Zamknij ryj, idę, po prostu idę. Nie wiem, gdzie on jest, nie wiem, kto to jest, nie wiem, skąd się tu pojawił, po prostu idę.
Się kręci, je, ale się kręci.
Udało się. Wiesz co? <laughs> Ja to zapisuję.
Dobra. Zap- zapisał to.
Dobra.
On to zapisał! No.
Ja to zapisałem!
Kurde, blaszka! Weź spauzuj na moment.
Czy nie wczytujemy?
Nie, yy, i czekaj, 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 czekaj. Dobra, możesz jechać.
<laughs> Dobra, ale tak czytałem, bo mnie ktoś wykrył.
No to wczytaj.
<laughs>
Czekaj, czekaj, czekaj. Bo nie, bo nie wiem,
What the fuck? Co ty robisz?
bo nie wiem, czy mi się...
Idź dochodzi. No, mówiłem. <laughs> Dobra, wróć do gry.
Czekaj, czekaj.
Mówiłem ci, po nagraniu! Chociaż umyj ręce, bo ci się klawiatura będzie lepić.
A, bo mi się dopiero co nagrywa.
I on to jeszcze nagrywa. Proszę państwa. Nie chcecie zobaczyć najnowszych materiałów na RedTubie. Ja wam to gwarantuję.
Dobra.
Dobra, doszedł. Doszedłeś? Okej. To teraz gotów.
Kamruz, dawaj, dawaj, jedziesz, jedziesz, musimy to.
Jesteś gotowy?
Ciśniemy, ciśniemy na...
Tak, ciśniemy, jedziemy, jedziemy! Dobra, teraz mi się gra ścina jak cholera.
Ciśniemy na pełnej.
Dobra, już.
Ciśniemy!
Czekaj, musi koleś przejść, bo on nie widzi. Dobra, tak mi już mnie nie zauważy. Mam nadzieję. Dobra, tak mnie nie może zauważyć.
Widzę cię, widzę cię, widzę cię. Dobra. Jest jakiś panel.
Coś włączyłem, coś wyłączyłem. Jeśli mnie to... Tutaj nie ma nic do wyboru.
Brawo!
Ej, ale to są jakieś guziki. Dobra, wczyt wczytamy to, ale to są jakieś guziki, nie mogę ich wcisnąć. Co ja coś wcisnąłem? Spadaj. Dobra. Czytamy. Podejście numer osiem. <laughs> Nawet nie będę wyłączać nagrywania.
Dobra.
Dobra, niech przejdzie. Podejście numer dziewięć. <laughs>
Jedziesz.
Teraz już wiecie, drodzy widzowie, dlaczego to się nazywa seria Kaleczymy.
Okej, lecimy.
Niech ty... Tak, niech koleś przejdzie. Naciśniemy. Nie wiem, coś, co to w ogóle robi? Coś naciskam niby. Postać mi nawet nie rusza ręką. Nie to co ty.
E, spierdalaj.
<laughs> Dobra.
Odpierdol się od mojej ręki.
<laughs> Przepraszam. Dobra, niech teraz koleś przejdzie, żebym tak chociaż... Dobra, powolutku, dla pewności. O.
Dobrze, dobrze. Dobra. Coś się stało.
O ta.
Na pewno nie rodzina wraca.
Jej. To może tym, y, wiesz co? Może tym y, bardzo udanym i, i bardzo kaleczącym, to bardzo tak. O właśnie. Zostałeś wykryty, więc myślę, że to chyba będzie dobrym
Fuck this shit! Tutaj się można wspinać!
subcio, ale chyba myślę, że to jest dobre miejsce, żeby zakończyć dzisiejszy odcinek.
Nie wiem, jestem Spider-Manem.
Subcio, żegna się z wami Kamruz i żegnam się z wami ja.
Tak.
Cześć wam, hejo!
To ja. Żal. <laughs>